Cześć Wam, moi drodzy, dzień dobry, witajcie. Tutaj Ziggy z Teksasu nadaje ze Spring Branch. Pogoda u mnie dziś umiarkowana, jeszcze ciepło, gdzieś w okolicach dwudziestu do dwudziestu jeden stopni. W ciągu nocy też, ale od jutra ma się już ochłodzić. Krótkie info. Doktor Jaśkowski jest ciągle w stanie śpiączki farmakologicznej, ale jest stabilny. Jego stan jest stabilny. Jesteśmy w ciągłym kontakcie z synem doktora, mamy informacje na bieżąco, działamy też w tej sprawie i muszę Wam powiedzieć, że no, trzymamy kciuki i bardzo, bardzo chcę sam osobiście Wam podziękować za wsparcie, za to, co robicie, za medytacje, modlitwy, wsparcie duchowe, jak również podziękowania od rodziny. Moi drodzy, ten porannik będzie taki składankowy, jak już Wam wspominałem. A dzisiaj chciałbym Wam przeczytać pewien list, również inicjatywę, i takich inicjatyw pojawia się więcej, więc być może, że to jest dobry pomysł, żeby wokół kanału stworzyły się takie inicjatywy, więc słuchajcie uważnie. Najpierw będzie inicjatywa, która pojawiła się w komentarzach. Ja zaraz ten komentarz odnajdę i przeczytam Wam. To komentarz Johanna Sanchez, jeśli dobrze wymawiam. I napisane jest tak. Tyle jest podręczników, a tak mało świadectw, cudów, uzdrowień, manifestacji. Sama przeżyłam i sprawiłam kilka.
Proponuję, Ziggy, żebyś założył taki kącik, gdzie ludzie mogliby opisywać swoje sukcesy lub takie, których byli świadkami. Dla zachęty powiem, że pewien rosyjski jogin parę lat temu uzdrowił moją sześcioletnią wtedy córkę z ciężkiej depresji na oczach świadków, dosłownie w pół godziny. No i za darmo. Ja odpisałem, że to jest bardzo ciekawa inicjatywa i tu chcę się zatrzymać na chwilę, żeby to wybrzmiało. Hej, tam słuchacie? Słuchacie mnie? Co myślicie o takiej inicjatywie Hanny, aby zrobić taki kącik, być może nagrania, abyście się podzielili sukcesami, sukcesami, które świadczą o tym, że macie świadectwo cudów, uzdrowień, manifestacji. Bo one są, one są, tyle że mało kto o nich mówi. Więc jeśli macie takie świadectwa, ja poświęcę czas na to, żeby zrobić specjalną serię, odcinki, w których będziecie mówić, mogli mówić o takich świadectwach. Co o tym myślicie? Napiszcie tutaj na czacie, w komentarzach, do mnie w mailach, a jeśli macie takie, to prześlijcie do mnie, umówimy się i zrobimy to. Trzeba nam takich świadectw. I za darmo. Dziękuję. A teraz jeszcze jeden list, teraz już list od Anety. Aneta do mnie napisała tak. Kochany Ziggy, oglądam twój kanał od kilku lat. Myślę, że od czasu pandemii. Najpierw widziałem cię u Andiego, u Andiego, a potem zaczęłam oglądać twoje poradniki, które uwielbiam i bardzo dziękuję, że je tworzysz. Długo zastanawiałem się, czy napisać do ciebie, czy nie. Chodziła ta myśl za mną od kilku tygodni. Życie dawało mi znaki, że powinnam napisać, a dzisiejsze wydarzenie już na sto procent upewniło mnie, że to <clears throat> dobry pomysł. <clears throat> Bardzo poruszają mnie tematy związane z dziećmi, edukacją, w szczególności taką niesystemową, bo wiem i czuję całą sobą, że ta systemowa zupełnie się nie sprawdza, a wręcz jest dla dzieci krzywdząca. Gdy zaszłam w ciążę, a potem urodziłam mojego synka, teraz ma sześć lat, wszystko to stało się jeszcze bardziej ważne. Chciałam czegoś innego, lepszego dla mojego syna. Gdy skończył trzy latka, zapisałam go do przedszkola niesystemowego, ale nie był jeszcze gotowy i bardzo związany ze mną. Potrzebował mamy. Uczestnicząc też przez kilka tygodni w życiu przedszkola, zdałam sobie sprawę, że ja chciałabym, aby wyglądało to inaczej. Jednocześnie od powrotu do pracy w dużej korporacji czułam, że to już nie dla mnie, że się duszę, że muszę i potrzebuję coś zrobić innego z moim życiem.
I wtedy trafiłam na informację o możliwości założenia własnego przedszkola. Specjalnie piszę to w cudzysłowiu, bo moją intencją nie było stworzenie przedszkola jak każde inne, tylko takiego wymarzonego, bliskościowego, gdzie dzieci są naprawdę ważne, gdzie mogą mieć swoje zdanie, gdzie słucha się ich. Nie chciałam kolejnej przechowalni dzieci, gdzie wszystkie mają wypełniać polecenia, robić to samo, czy im się podoba to, czy nie. Chciałam, żeby każde czuło się ważne, żeby mogło rozwijać swoje zainteresowania. Takie miejsce, które mogłabym tworzyć razem z rodzicami. Po roku od tej myśli udało się. Nie było to łatwe, ale stworzyłam takie miejsce i już działamy. Moim drugim marzeniem było i jest nadal to, żeby to miejsce współtworzyć z osobami o podobnych poglądach, budzących się, przebudzonych, poszukujących prawdy o sobie i o świecie. Żeby rodzice, którzy nie chcą posyłać dzieci do placówek systemowych, wiedzieli, że u mnie mogą znaleźć miejsce dla swoich dzieci. Idealną sytuacją jest, gdy dzieci mogą być w domu z rodzicami, a w szczególności małe dzieci. Ale wiem też, jakie jest życie, że póki co żyjemy w świecie, w którym potrzebujemy z czegoś żyć, więc potrzebujemy pracować i zarabiać pieniądze. Moje, w cudzysłowie, przedszkole, które stworzyłam, znajduje się w Krakowie. A więc uwaga, drogi widzowie, Kraków, Kraków i tu apel do tych, którzy oglądają mnie z Krakowa. I jeszcze raz, moje przedszkole stworzyłam w Krakowie. Więc jeśli są jacyś rodzice z Krakowa, którzy szukają takiego miejsca dla swoich dzieci, to serdecznie zapraszam. Jeśli są jacyś nauczyciele wychowania przedszkolnego, którzy chcieliby ze mną współpracować, również serdecznie zapraszam. Cały czas chodzi mi po głowie również założenie szkoły, takiej innej, takiej na miarę nowej ziemi i wierzę, że to również to się uda. Być może ktoś z oglądających Twój kanał również o tym myśli i mój mail będzie dla kogoś inspiracją. Chciałam jeszcze dodać, że bardzo współgra, rezonuje ze mną to, żeby ten świat był taki, jaki chcemy, żeby był, to sami musimy go zmieniać. Ja postanowiłam coś zrobić i chciałam się tym z Wami podzielić. Ściskam mocno Ciebie i Lucynkę, Aneta. I dopisek mam zgodę na to, żeby przeczytać ten mail w poranniku. Ale ja nie tylko chcę przeczytać, ja też nawołuję do tej inicjatywy. Pod tym porannikiem podam adres mailowy do Anety.
Robię to z pełną premedytacją. Chcę, abyście mieli adres do Anety, żebyście mogli do niej napisać, zadzwonić. Zadzwonić nie, bo nie ma te, numeru telefonicznego, ale napisać, skontaktować się z nią i albo zainspirować się i stworzyć coś na wzór Anety, lub też zrobić coś wspólnego z Anetą. A może tylko po to, aby wysłać swoje dzieci do jej przedszkola. Tego Wam życzę. Piękne inicjatywy. Ja bardzo się z tego cieszę, że na tym kanale rosną takie inicjatywy. Jeśli będzie trzeba, to no, utworzę coś osobnego, taki kącik. Ja już stworzyłem nowy kanał, jeszcze nie jest publiczny. To będzie kanał o zdrowiu. Te wszystkie informacje, które są ważne i dotyczą zdrowia, jego zachowania, ale również leczenia, będą na innym specjalnym kanale, który będzie miał wyłączonych wiele funkcji, które daje YouTube, właśnie po to, żeby go już nikt nigdy nie zablokował. E, kochani, to tyle w dzisiejszym poradniku. Będzie muzyki trochę. E, ja już e, idę do moich prac, bo ciągle pracuję w moim ogrodzie. Muszę się za chwilę przebrać w takie robocze ciuchy. E, to mi sprawia wielką frajdę. Ja bardzo lubię pracę fizyczną, ale nie przesadzam. Też powiem Wam, żeby to nie było za długo, jakieś dwie godziny dziennie. W końcu czas mnie nie goni, bo czasu nie ma. Kocham Was, trzymajcie się i do kolejnego poradnika. Cześć.